Pamiętacie spadki i niepewność z zeszłego tygodnia? Zapomnijcie, rynek w tygodniu odwrócił wszystko o 180 stopni. Ponownie. Nasdaq na nowym historycznym maksimum, a WIG20 zyskuje ponad 3%. Co stoi za tym powrotem euforii? Zostańcie, bo zaraz to przeanalizujemy. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy poniedziałek 11 sierpnia 2025 roku, a to wasze podsumowanie niesamowicie dynamicznego tygodnia 32. Historyczne przetasowanie po raz drugi. Spójrzcie na tabelę trendów. Tydzień temu materiał możecie zobaczyć w linku powyżej. Mieliśmy zmiany we wszystkich kategoriach, głównie w dół, a w tym tygodniu znowu zmiany prawie wszędzie, ale tym razem w drugą stronę. Wszystko, co spadało, zawróciło w górę. Indeksy, akcje, euro. Jedynym słabym ogniwem pozostaje ropa naftowa, która weszła z powrotem w trend spadkowy. Globalny obraz, hossa nienaruszona. Zacznijmy od szerszej perspektywy. MSCI World, czyli globalny indeks akcji, po zeszłotygodniowym cofnięciu mocno odbił i jest tuż pod historycznym maksimum. Globalny rynek byka jest absolutnie nienaruszony. Nie dajcie sobie wmówić, że coś jest nie tak tylko z powodu jakichś negatywnych wiadomości. Wykres mówi sam za siebie. Europa konsoliduje, USA prowadzą. W Europie niemiecki DAX od czerwca porusza się w szerokiej konsolidacji. To zdrowy ruch boczny po wcześniejszych bardzo silnych wzrostach i osiągnięciu historycznych rekordów. Eurostoxx 50 jest relatywnie słabszy, co wynika głównie ze słabości niektórych spółek francuskich, które go obciążają. Nasdaq 100, a teraz przejdźmy do lidera Stanów Zjednoczonych. Nasdaq 100 w piątek ustanowił nowe historyczne maksimum. Hossa technologiczna trwa w najlepsze. S&P 500. Podobnie S&P 500. S&P 500 jest tuż pod swoim historycznym szczytem. Obraz jest bardzo, bardzo byczy. A co na polskim rynku? WIG20 pokazuje niesamowitą siłę. WIG20 zyskał w zeszłym tygodniu ponad 3%. Gratulacje dla wszystkich, którzy są nadal zainwestowani. Mimo że w poprzednich tygodniach widzieliśmy aż dwa sygnały buying climax, które sugerowały przegrzanie. Wygląda na to, że duży kapitał całkowicie je zignorował. Sierpień statystycznie jest spokojniejszym, często słabszym miesiącem na giełdzie, ale na razie nic na to nie wskazuje. Może w tym roku będzie inaczej. Na pewno trzeba zachowywać czujność, ale obecnie znajdujemy się w stabilnym trendzie wzrostowym. Zobaczmy, jak to się Rozwinie. Waluty, surowce i bitcoin. Złoto po osiągnięciu ATH w kwietniu od tego czasu porusza się w bok. Byki powiedzą, że to zdrowa konsolidacja przed dalszymi wzrostami. Niedźwiedzie, że to dystrybucja. Na razie trend długoterminowy jest wciąż wzrostowy. Euro wróciło do trendu wzrostowego, co tak naprawdę odzwierciedla słabość dolara. Ropa naftowa jest obecnie najsłabszym ogniwem. Amerykanie jasno komunikują, że chcą niższych cen energii, a ich sojusznicy jak Arabia Saudyjska zwiększają wydobycie. Długoterminowy cel techniczny wciąż wskazuje na poziom poniżej 40 dolarów za baryłkę. Bitcoin. Bitcoin super stabilny powyżej 100 tysięcy dolarów. W zeszłym tygodniu KW32 pojawiły się newsy, że Amerykanie będą mogli włączać Bitcoina do swoich planów emerytalnych. Harvard University zainwestował 155 milionów dolarów przez ETF od BlackRock. Zainteresowanie instytucjonalne rośnie, co powinno wspierać dalsze wzrosty. Pamiętajcie, te dane o Bitcoinie pochodzą z piątku. Sytuacja przez weekend mogła się nieco zmienić, ale o tym, jeśli będzie to istotne, powiemy w przyszłym tygodniu. Jak widzicie, rynek potrafi być nieprzewidywalny i ignorować klasyczne sygnały. I tu mam dla Was przykład, który pokazuje, jak ważne jest śledzenie rynku. Spójrzcie na ten przykład. Palantir od dołka latem 2023 roku spółka zyskała 3000%. Niestety mój post z 4 lutego na temat tej spółki nie wzbudził dużego zainteresowania. A szkoda, bo gdybyście wtedy weszli, podwoilibyście swoje pieniądze. Akcja kosztowała wtedy 84 dolary, a dziś kosztuje prawie 187. Napiszcie w komentarzach, czy takie krótkie posty z pomysłami na spółki byłyby dla Was interesujące. Gdybym znowu zobaczył jakąś dobrą okazję, chętnie się dla Was za to zabiorę. Co czeka nas w tym tygodniu? Podsumowując, siła rynku jest imponująca, napędzana przez gigantów technologicznych. Grupa Magnificent Seven jako całość również osiągnęła nowe ATH, a sam Apple zyskał w zeszłym tygodniu ponad 14%. W nadchodzącym tygodniu 33 mamy kontynuację sezonu wyników. Nie ma już takich wielkich gigantów, ale w czwartek po sesji raportuje Cisco. To może być interesujące. Pamiętajcie, że ta analiza służy wyłącznie celom informacyjnym i nie stanowi porady inwestycyjnej. Dziękuję za Waszą uwagę. Wygląda na to, że Hossa ma się dobrze, a sierpień może nas jeszcze pozytywnie zaskoczyć. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów, a jeśli interesuje Was giełda, sprawdźcie inne nasze materiały, na przykład ten lub ten. Życzę Wam udanego tygodnia i trafnych decyzji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.